Niestety dzisiaj nastały bardzo ciężkie czasy. W dobie koronawirusa należy przemieszczać się małymi, zmotoryzowanymi grupami. Dlatego postanowiłem, nie mając środka lokomocji na czterech kołach, dzisiaj przejechać się na robotę takim oto wypadowym bestiem. Jedziecie ze mną na robotę? Może dzisiaj pokażę wam coś fajnego. Może będzie tam Adrian, a może ktoś inny. Zobaczmy. Dzisiaj będzie pompa dwanaście kilowatów, T-CAP, tak.
Kto, kto, ta murzynka była zostawiona? Jaka?
I wchodzi klient.
Chodzi klient, uśmiechnięty
Cyk!
Mnie nie ma.
klient.
Cześć wszystkim, tutaj Karol z Klimatyzacja Katowice. Głupawka dzisiaj pełna, humor dopisuje. Chłopaków już nie ma. Odcinek dzisiaj będzie krótki. Chciałem wam pokazać, tak, kolejny odcinek reklamowy, jak to spłodziliśmy kolejną pompę z Panasonica, z marki Panasonic. Jest to ich sztandarowa pompa e, T-Capik, tym razem mocniejsza pompa, bo pompa dwunastokilowatowa. Ty, tak pokrótce, co wam mogę powiedzieć o tej pompie? Yy, patrząc do yy, kart charakterystyk, do doborów pomp ciepła, można tą pompę porównać z pompą yy, szesnastką. Znajdujemy się w domu o powierzchni, pani inwestor, ile?
dwieście pięćdziesiąt około.
Około dwieście pięćdziesiąt metrów. Dodam tylko tyle, że ten dom nie jest w ogóle domem ocieplonym. Nie mamy tu żadnej izolacji z zewnątrz. Zapotrzebowanie na ciepło dla tego domu to jest około chyba piętnaście kilowatów na, samo, na sam dom. Do tego dochodzi ciepła woda użytkowa. Mamy tu zbiornik trzystulitrowy, czyli około piętnaście i pół do szesnastu kilowatów potrzebne przy temperaturze minus dwadzieścia. Tak to pokrótce wygląda, dlatego zastosowaliśmy tak mocną pompę. Pompa T-CAP, czyli dwanaście kilowatów do minus dwudziestu bez straty wydajności, czy tam do minus osiemnastu. Mniejsza z tym. Pokazuję Wam, jak to wygląda, a wygląda to następująco. Wyglądało całkiem inaczej. Było tu typowa kotłownia, kraina <laughs> kurzem i węglem płynąca, a teraz wygląda całkiem schludnie. W tym przypadku zastosowaliśmy po raz pierwszy stal zagniataną i izolację kauczukową, więc jak widać rozwijamy się. Wygląda to coraz lepiej, robota jest, powiedzmy, że coraz szybciej zrobiona. No i wszystko ma się ku dobremu. Może zacznijmy od tej strony maszynowni. Mamy tutaj nasz hydroboksik. Wygląda on dokładnie tak samo jak w przypadku jednostki dziewięciokilowatowej, czyli od dołu mamy Przyłącza cienka, gruba rurka gazowa na kable, przyłącza y, ciepłej i zimnej wody wychodzącej z pompy. Tutaj możecie zauważyć zawór trzydrogowy, dokładnie taki sam jak ostatnio, czyli Afriso. Co się zmieniło? Miał być separator multi, ale niestety w hurtowni nie mieli. Jest separator tej cząstek stałych z magnesem, czyli gnojowicę możemy sobie spuścić. Dość niezła gmatwanina. Białe naczynko przeponowe, zamontowane do góry nogami po to, żeby się w nim syf nie zbierał. Tutaj macie dodatkowe naczynie przeponowe do centralnego ogrzewania. Pomimo że tutaj w środku jest, to stwierdziliśmy, że jest na tyle rozległy układ i na tyle litrów tutaj w środku jest i są grzejniki, więc zostało dołożone dodatkowe naczynko przeponowe. Gmatwaninka wygląda mniej więcej tak. Adrianek na pewno będzie dumny z tego, że to pokazuje.
Nie brać tego hydraulika. Trzymać się jak najdalej.
Tutaj po drodze mamy pompkę od cyrkulacji, bo tutaj instalacja miała być zrobiona całkowicie kompleksowo. W tym miejscu było połączenie starej instalacji, ciepła, zimna woda oraz cyrkulacja, wyrzeźbiona tak, żeby omijała hydrobox i żeby całość ładnie została pospinana z bojlerkiem. Bojlerek zwykły, trzystulitrowy, stal czarna, powierzchnia wymiany wężownicy ponad trzy metry kwadratowe, więc szybko grzeje, szybko i ekonomicznie, oszczędnie, zwał jak chciał. Pompka na chwilę obecną od cyrkulacji jest włączona na stałe. Do zasilania będzie ona przez programator. Od razu mogę Wam powiedzieć to, że niestety w tej pompie, nie wiem, może to się troszeczkę zmieni w przyszłości, w tej pompie w Panasonicu serii H, serii J nie ma możliwości sterowania y, cyrkulacją. Więc żebyście nie byli zaskoczeni, że kupiliście sobie pompę z Panasonica, a takiej opcji nie macie. Trzeba to realizować za pomocą dodat- dodatkowych y, programatorów y, czasowych. Myślę, że to wkrótce się zmieni, ale lećmy sobie dalej. W tym miejscu stał piękny piecuch, płytki już położone przez inwestora. I tutaj lecimy sobie zasilaniem oraz powrotem z pompy do buforka. Buforek, który tutaj mamy, jest to buforek dwustulitrowy. Po co taki buforek? Po to, żeby zmagazynować ilość, odpowiednią ilość energii oraz wygładzić pracę całego układu przy tak mocnej pompie.
Gdy mamy zapotrzebowanie duże przy ujemnych temperaturach, przy tych mrozach minus piętnaście, minus dwadzieścia i na takie temperatury trzeba się przygotować, na takie temperatury ta pompa jest dobrana, żeby łączna wydajność samej pompy jako ze sprężarki plus wydajność grzałek mogła pokryć zapotrzebowanie na ciepło, ale w temperaturach dodatnich plus pięć, plus dziesięć szybko by się okazało, że jeżeli nie założylibyśmy bufora albo założylibyśmy bufor pięćdziesięciolitrowy, pompa mogłaby taktować, czyli załączać się na krótki okres czasu i po krótkim okresie czasu się wyłączyć, za krótki okres czasu się załączyć. Buforek bardzo fajny z Lemetu. Mamy tutaj wejścia cztery po jednej stronie, po drugiej stronie tutaj mamy podłączone, może Wam źle pokażę, ale tutaj mamy podłączone bodajże grzejniki, zasilanie do grzejników na górze, zasilanie go do podłogówki na górze i powrót do podłogówki i powrót do grzejników albo z grzejników. Tutaj instalacja została troszeczkę poprzerabiana, poprzerabiana, więc mamy częściowo instalację starą, instalację klienta, która szła do pieca węglowego. Dużo zegarków, manometrów i różnych innych carów, żeby było kolorowo i wzorzyście. Tutaj patent, który został stary. Powiem tak, można było to zmienić. Ten patent to jest pompka do ogrzewania podłogowego. Tutaj mamy trójniczek, tu mamy termostat do dopuszczania ciepłej wody, a tutaj mamy zawór łączący, który pełni nam tutaj funkcję podmieszania ciepłej wody z zimną wodą, czyli po, z powrotu przerzuca nam z powrotem wodę na zasilanie i dopuszcza mniejszą ilość ciepłej wody z tym, w tym wypadku bufora. Wszędzie umiejscowione odpowietrzniczki, żeby w miarę szybko dało się taką całą instalację odpowietrzyć. Tak mniej więcej to wygląda. Mam nadzieję, że Wam się podoba. Teraz polecę na zewnątrz i pokażę Wam, jak taka pompa jest głośna, czyli T-CAP dwanaście kilowatów podczas grzania. Lecimy. Bez zbędnego pitolenia jestem jakieś około półtorej, dwóch metrów od agregatu. Zamykam się teraz. Aktualnie agregacik jest, pompa ciepła jest w funkcji ogrzewania ciepłej wody użytkowej, bo jeszcze nie nagrzała, więc mamy chwilę czasu. Uciszam się dwa metry od i lecę do tyłu. Jakieś pięć, jakieś dziesięć metrów.
Około piętnastu i około dwudziestu metrów. Znajdujemy się z powrotem teraz w maszynowni i trzeba jakąś tą farsę zakończyć. Zaraz Wam pokażę, jaka głupawka tutaj była. Pożegna się z Wami Adrianek, on też tutaj był. Nie tylko Karol przyjechał w motocyklowych ciuchach i, i wiecie, no i coś zrobił magicznego, ruszył dwa razy ręką i samo się zrobiło. Nie, Adrianek, chwała mu za to. Adrian, byłeś najlepszy. Jesteś najlepszy z wszystkich Adrianów, których mamy. <laughs> Jeszcze Wam zapomniałem powiedzieć mniej więcej, co tutaj jest, gdzie to ciepło będzie oddawane. Mamy tutaj w sumie trzy kondygnacje. W piwnicy, w której się znajdujemy, są dość mocno stare, ale dość mocno przewymiarowane grzejniki. Mają spokojnie ponad dwa metry długości. Są to grzejniki płytowe, jedno- lub dwupłytowe. Jeżeli chodzi o kondygnację wyżej, mamy praktycznie tam samą podłogówkę rozłożoną co piętnaście, a jeżeli chodzi o ostatnie piętro, to powiedziałbym, że tam znajdują się grzejniki aluminiowe, które są bardziej dostosowane pod piec węglowy. Zobaczymy po pierwszym sezonie grzewczym, jak całość się będzie spisywać, ale powinno to być całkiem nieźle, ponieważ z informacji, których, które dostałem od inwestora, wychodzi na to, że na podłogówkę tak naprawdę nie wychodziło więcej nigdy niż trzydzieści pięć stopni, a jeżeli chodzi o grzejniki, to spokojnie te czterdzieści czterdzieści pięć stopni wystarczało, więc nie przedłużając, lajkujcie, komentujcie i w ogóle. I zobaczcie, jak się z Wami pożegna Adrianek. Na razie, do zobaczenia następnym razem. Cześć!
Chyba się bawią, kurwa, chłopaki.
Ty jesteś tak wulgarny jak ten pan normalnie, który dzwonił w niedzielę.
Tak. Sz- sze- szef, tak, szef. Jak jest szef z nami, to jest godzina. To jest godzina.
Dwudziesta trzecia pięćdziesiąt pięć.
Myślisz, że ktoś to...
I jeszcze daleka droga.
Myślisz, że ktoś to zobaczy?
Wszyscy to zobaczą.
Przecież tam jest Kinia.
Zobaczą całą prawdę.
A Kini?
Ale słychać mój głos.
A Kini?
A Kiniusia, moja ukochana, najlepsza, najsłodsza, niech je.
<laughs> Głos się zmutuje.
<laughs> Tylko trochę.
Dawać łapki w górę, to głos się zmutuje.
I więcej buły dla Adriana.
<laughs>
No, pokaż Karolu, to żeś spłodził tutaj sam.
Tak.
Pokaż to, żeś spłodził.
Ja sam spłodził.
Sam Karol to wszystko spłodził.
To płodziłem najpierw trzeciego dnia ja wstał.
Tak.
Ja zaczął płodzić to. Jak spłodził to, to spłodził potem białe dymiono, czerwone dymiono, szare dymiono, a potem tak, żem szedł i szedł dalej.
Szare dmono. I bardziej białe dmiano.
I potem tak. Zobaczył te <laughs> dziwne zegary, zegary się cofały, dużo zegarów. <laughs> I zaczął ja płodzić to. I tak jeden spłodził. Le, le co?
Limeta!
Le, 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 <laughs> limeta.
Limeta! <laughs> Limeta!
Szajba już zupełna. Możesz się pożegnać, bo to będzie na koniec, tak, dla wszystkich.
No to subskrybujemy.
A Kinga gdzie?
A Kinga? Za rogiem.
Do domu, no.